Witajcie widzowie R S M P T V. Zapraszam Was na rajdowy tydzień, a w tym mijającym tygodniu wydarzyło się kilka istotnych rzeczy. Między innymi zakończył się cykl Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski oraz cykl Tarmac Masters. Zacznijmy od tej naszej drugiej ligi rajdowej, czyli od Tarmaka. Jak większość rund, tak i ostatni rajd tego cyklu, Rally Radków, odbył się na Dolnym Śląsku. Na sześciu próbach, na sześciu odcinkach specjalnych, czyli w sumie dwóch odcinkach podzielonych na trzy pętle przejeżdżanych trzykrotnie, walkę o zwycięstwo stoczyli pomiędzy sobą załogi Aleksander Terlecki z Danielem Dymurskim na Fordzie Fiesta Proto i Jacek Sobczak z Michałem Marczewskim na Porsche dziewięćset jedenaście. Za nimi na trzecim miejscu, w zasadzie takim trochę można powiedzieć pewnym trzecim miejscu, jechali Łukasz Biśniewicz ze Zbyszkiem Cieślarem. Oni nie byli jeszcze pewni swojego tytułu w klasie Pro jeden w ramach Tarmac Masters, bowiem klasę Pro, tą najwyższą, wygrali już wcześniej Maciek Lubiak z Grzegorzem Dachowskim, których na tej ostatniej rundzie nie było. Zresztą z całej czołówki R S M P właśnie Łukasz ze Zbyszkiem byli jedyną załogą, która pojawiła się na tarmaku i oni, wiedząc, że jadą po to swoje trzecie miejsce i po przypieczętowaniu tytułów Pro jeden, jechali tą, powiedzmy, swoją, tym swoim tempem, całkiem widowiskowym zresztą. I ostatecznie udało im się zająć drugie miejsce, ponieważ rajdu nie ukończyła załoga Sobczak-Marczewski. Ich Porsche dziewięćset jedenaście nie pojawiło się na mecie odcinka piątego i w związku z tym to właśnie Łukasz ze Zbyszkiem zajęli drugie miejsce, przypieczętowując, tak jak już mówiłem wcześniej, swój tytuł w klasie Pro jeden. Ale myślę, że bardziej istotne dla nas było to, jak rozstrzygnie się ostatecznie tytuł rajdowego mistrza Polski, na którego teoretycznie szansę miał cały czas jeszcze Wojtek Chuchała z Sebastianem Rozwadowskim. Oni, żeby wygrać tytuł mistrzowski, musieliby zdobyć komplet punktów za rajd, komplety punktów za oba dni i co najmniej trzecie miejsce na Power Stage'u, przy założeniu, że Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem nie zdobędą punktów w tym rajdzie w ogóle. Tymczasem Miko z Szymonem pojawili się na starcie tego rajdu i już w sobotę przed południem podczas odcinka testowego pokazali, że nie będą tutaj się bawić w jakieś podchody. Wygrali, przejechali najszybciej, bo tu wygrali, to może nie jest prawidłowe określenie, przejechali najszybciej odcinek testowy. Za nimi był właśnie Wojtek Chuchała z Sebastianem, a na trzecim miejscu Tomek Kasperczyk z Damianem Sytym. Już w sobotę po południu rozegrane były cztery pierwsze odcinki specjalne, dwie pętle po dwa O S-y i pierwszy O S padł dokładnie łupem takiej samej kolejności trzech załóg jak odcinek testowy. Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem przed Wojtkiem Chuchałą i Sebastianem Rozwadowskim i Tomkiem Kasperczykiem i Damianem Sytym. Drugi O S to kolejny O S wygrany przez Miko, tym razem przed braćmi Kotarbami i Kacprem Wróblewskim z Jakubem Wróblem.
Bracia Kotarbowie tym świetnym drugim miejscem awansowali jednocześnie na drugie miejsce w generalce rajdu. O S trzeci, czyli ostatni O S jechany za dnia, to znowu zwycięstwo Miko Marczyka przed Kacprem Wróblewskim i Wojtkiem Chuchałą. Natomiast kiedy już się zrobiło ciemno, to niesamowitą jazdą w tych trudnych już nocnych warunkach wykazali się po raz kolejny bracia Kotarbowie, którzy wygrali odcinek numer cztery, utwierdzając się w tym, że to drugie miejsce jest mm, ich przynależne. Drugie miejsce na tym nocnym O S-ie zajął Wojtek Chuchała z Sebastianem Rozwadowskim, a Miko z Szymonem skompletowali podium O S-owe i tak po pierwszym dniu rajdu Koszyce Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem prowadzili z przewagą dwudziestu i trzech dziesiątych sekundy nad Łukaszem i Tomaszem Kotarbami, a podium kompletował Wojtek Chuchała z Sebastianem Rozwadowskim trzydzieści siedem i sześć dziesiątych sekundy za nimi. Wojtek zapowiadał, że w niedzielę będą walczyć o to drugie miejsce i nie skłamał, bowiem już podczas pierwszego niedzielnego odcinka specjalnego, najdłuższej próby w rajdzie dwadzieścia trzy kilometry ponad liczącej, najszybsi byli wprawdzie znowu Miko z Szymonem, ale Wojtek z Sebastianem siedem sekund tracąc do nich zajęli drugie miejsce, Tomek Kasperczyk z Damianem Sytym byli trzeci. Na szóstym O S-ie najszybszy był Wojtek Chuchała, zatem widać, że jest ten atak. Chociaż pokonał Miko Marczyka o zaledwie jedną dziesiątą sekundy, Tomek Kasperczyk był znowu trzeci. O S siódmy, no to kontra mistrzów Polski z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miko z Szymonem wygrywają go przed Tomkiem Kasperczykiem i Damianem Sytym. Na podium znowu bracia Kotarbowie. O S ósmy, czyli powtórka próby numer pięć, tej najdłuższej w rajdzie, to znowu zwycięstwo Miko Marczyka, tym razem o ponad dziewięć sekund nad Tomkiem Kasperczykiem i Wojtkiem Chuchałą, który jest trzeci. Na ostatniej próbie rajdu najszybszy jest Tomek Kasperczyk przed Miko i Wojtkiem. Ostatecznie Miko z Szymonem wypracowują ponadminutową przewagę, ale ponieważ potrącają szykanę na ostatnim odcinku specjalnym, dostają trzydzieści sekund kary i ostatecznie wygrywają rajd Koszyc o trzydzieści pięć sekund z duetem Wojtek Chuchała, Sebastian Rozwadowski. Tym samym Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem z bardzo dużą przewagą zostają mistrzami Polski w rajdach samochodowych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Cykl Profi Autorajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski ma nowych, starych mistrzów, bo po roku przerwy Miko z Szymonem znowu triumfują. Wojtek Chuchała z Sebastianem Rozwadowskim tym drugim miejscem przypieczętowują swój tytuł wicemistrzowski, a bracia Kotarbowie kompletują podium czterdzieści osiem sekund za nimi. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, mianowicie ponieważ rajd Koszyc, jak sama nazwa wskazuje, odbywał się na Słowacji, no to oczywiście startowali tam też zawodnicy ze Słowacji i to ta stawka była całkiem spora, tych załóg było prawie dziewięćdziesiąt. I wśród tych załóg na pewno warto wymienić załogę Laszlo Nemet, Imre Toth, którzy cały czas gdzieś tam plasowali się w czołowej piątce, kilkakrotnie wskakiwali nawet na podia O S-owe generalki rajdu. Ja ich nie wymieniam, bo skupiłem się przede wszystkim na naszych zawodnikach, na tych, którzy walczyli w ramach rajdowych Mistrzostw Polski. Tak zatem kończy się cykl Profi Auto R S M P dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Myślę, że w tym sezonie wydarzyło się wiele naprawdę ciekawych wydarzeń. Mieliśmy naprawdę niesamowite rajdy, niesamowitą walkę. Bardzo dobrze pokazało się kilka załóg, na które myślę nie liczylibyśmy aż tak bardzo, a właśnie te wyjazdy zagraniczne pokazały, że nasza polska czołówka jest naprawdę na wysokim poziomie. Zanim się z Wami jeszcze pożegnam, warto zwrócić uwagę na to, że to jeszcze nie jest koniec sezonu. Owszem, Mistrzostwa Polski rozstrzygnięte, Tarmac Masters rozstrzygnięty, ale są jeszcze rajdy, które, na które kibice czekają. I wśród tych rajdów mamy dwie imprezy, które wydarzą się na przełomie listopada i grudnia. Najpierw w ostatni weekend listopada odbędzie się Tor Modlin Rally Show, impreza, która w zeszłym roku poniekąd zastąpiła nam Barbórkę Warszawską, która się nie odbyła z powodu kowida. Impreza, która zamknięta dla kibiców, ale transmitowana na żywo w internecie, ściągnęła naprawdę spore grono obserwujących. Będzie w tym roku miała rozszerzoną formę. Najpierw w sobotę zmierzą się licencjonowani zawodnicy podczas prób właśnie na torze Modlin, a w niedzielę na bardzo podobnych, tudzież nawet identycznych próbach będą mogli swoich sił spróbować amatorzy. Szczegóły będą oczywiście pojawiały się wkrótce na stronie tego wydarzenia, a tydzień po Tor Modlin Rally Show właśnie wspomniana Barbórka Warszawska, czyli rajd, który co roku jest formą podziękowania kierowców dla wszystkich kibiców, dla nas, którzy obserwujemy ich, kibicujemy, dopingujemy. Rajd Barbórki Warszawskiej raczej wszystko wskazuje na tą chwilę na to, że odbędzie się normalnie z kibicami, zatem będziemy mogli znowu stanąć przy Karowej i dopingować naszych ulubionych kierowców, dziękując im tym samym za ten właśnie niesamowity sezon w ramach Mistrzostw Polski. Co do rajdu, to jeszcze też zwrócę Waszą uwagę na to, ponieważ sam jestem górnikiem, że rajd Barbórki po raz pierwszy od wielu lat odbędzie się czwartego grudnia, czyli dokładnie w święto patronki górników. I to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć tym razem w rajdowym tygodniu. Mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe. Oczywiście szczegóły rywalizacji podczas rajdu Koszyc zostaną omówione w studio rajdowym przez moich kolegów z redakcji, do czego obserwowania już Was zachęcam, a żeby tego nie przegapić, to pamiętajcie oczywiście o kciuku w górę, subskrypcji i dzwoneczku notyfikacji na kanale R S M P T V. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.